Siemano, siemano, w dzisiejszym odcinku potestujemy sobie te oto trucki z THEEVE'a, które otrzymałem od polskiej dystrybucji Ambassadors kropka p l, za co bardzo dziękuję. Przetestujemy je, testowałem je ogólnie przez cały miesiąc, więc ten filmik to będzie zlepek moich testów. No nie chciałem tego robić na raz, tak, bo to by było totalnie bez sensu. Powiem wam po miesiącu, że jest, jest dobrze. I dodatkowo mogę wam powiedzieć, że między innymi Mosey na nich jeździł, albo Andy Anderson, Amelia Brodka, więc no znane nazwiska też na tym śmigają. No i też był taki moment, w którym jeździł sam Tony Hawk w nich. A teraz zobaczcie trochę prze, przerywek, takich przebitek, yy, gdzie, jak to wykorzystywałem, na czym już w nich skakałem i jak się z nimi dobrze bawiłem.
Jak zauważyliście, są bardzo w porządku. Powiem wam, że po miesiącu no, są trochę zarysowane, ale y, są wytrzymałe. Muszę przyznać, że są wytrzymałe i co mi się w nich podoba, to że są lekkie. Są lekkie i to jest na pewno plus. Też jest, jeszcze jest tak, no za krótko, żeby, wiecie, recenzjonować trucki, ponieważ jest to dopiero powiedzmy miesiąc moich testów. Uważam, że na chwilę obecną wszystko jest w porządku. Naprawdę wszystko jest w porządku, kosztują sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, więc są tańsze prawie o siedem dych, chyba coś w tym stylu od Independent. A na chwilę obecną tak naprawdę no nie czuję jeszcze różnicy, ale tak jak mówię, dopiero testuję je od miesiąca. Jeżeli chodzi o wzory i tym podobne, na stronie ambassadors kropka p l możecie sobie wybrać dobrowolny wzór i dobrowolny kolor, zależy po prostu od tego, jaki model będzie dostępny na stronie. No, dziękuję bardzo firmie ambassadors kropka p l za to, że mi je dali, a ja prędzej czy później, jak jeszcze sobie trochę w nich pojeżdżę, rozdam je gdzieś komuś w konkursie, żebyście mieli.
Tak więc mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeżeli tak, no to wiecie, co macie robić. Łapka w górę, subskrypcja i tak dalej. Jak macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzach. Zapraszam również na moją grupę na Facebooku. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. No i tyle. Dobra cena, dobra cena, dobra jakość, powiem Wam. Na, na chwilę obecną jestem zadowolony. Pozdrawiam serdecznie. Elo.